Nie wiem, czy wiecie, ale w naszej fundacji, w Fundacji Spektrum Autyzmu, właściwie w każdym tygodniu odbywa się mnóstwo konsultacji z rodzicami dzieci z wyzwaniami rozwojowymi i są to rodzice z tak naprawdę wszystkich stron świata. Naszym celem jest pomoc rodzicom, którzy mierzą się z wyzwaniem związanym z wychowywaniem dziecka ze spektrum autyzmu.
Bo Miłosz zaczął szybko mówić.
Jak miał 2 lata, już płynnie mówił.
Mhm. Czy...
Był pogodny bardzo.
No właśnie, czy on był taki pogodny, czy raczej wymagał już noszenia, bujania, nie wiem, jakiegoś długiego usypiania, chodzenia na palcach, żeby go nie obudzić? Czy on był takim drażliwym niemowlęciem, czy nie? A on się rozwijał tak motorycznie prawidłowo, czy wymagał jakiegoś rehabilitanta?
Nie.
A ile miał, jak zaczął chodzić? No dobra. Czy miał Miłosz tendencję do chodzenia na palcach?
Nie, w ogóle.
I nadal nie chodzi, chodzi na całych stopkach, tak?
Nie, normalnie chodzi.
Dobra. Czy jakieś tendencje do problemy z gryzieniem, połykanie? Ale jeszcze wróćmy do tego snu. Czyli on śpi i teraz, i w przeszłości. Nie było takiej sytuacji, że on jakoś budził się z płaczem, z krzykiem, ze złością, że no nie wiem, nie można go było uspokoić, bo się tak denerwował w nocy. Nie było. Jeżeli chodzi o wypróżnianie i o tą kupkę, to jak często się załatwia?
Dziennie.
Mhm. On jest samodzielny, że sam się podciera, ubiera i tak dalej?
On jest bardzo...
Dobra. I nie zgłasza, że go boli brzuch w trakcie załatwiania się.
Nigdy.
Mhm. A czyli jakby biorąc pod uwagę te podstawowe takie wyznaczniki funkcjonowania jego organizmu, czyli to, że no to ja bym zakładała, skoro tak wiele czynników jest prawidłowych, nie, i tutaj nie jest jakiś zaburzony, że on jest takim pogodnym dzieckiem, spokojnym, pogodnym dzieckiem. Czy to pasuje do niego? Mamy coś o jakichś reakcjach alergicznych? Mhm. I on zasadniczo nie skarży się, żeby coś go bolało, no bo z tym brzuchem wiem, że już to nie jest problem, ale żeby coś go, nie wiem, głowa go bolała, albo żeby się tak szybko męczył, żeby... On jest samodzielny z jedzeniem, z ubieraniem. Piękną robotę pani wykonała. No jak nic, pani Edyto, piękne wyniki. Przecież mogło być dużo gorzej, nie? Mógłby mieć problemy ze spaniem, z wypróżnianiem, ze wszystkim. Nie, nie, dobrze jest. No dobra, trochę już wiem, ale jeszcze on, jeżeli chodzi o kwestie sensoryczne, to on jest taki bardzo wrażliwy na przykład na obcinanie paznokci, włosów. To z takiego jego codziennego funkcjonowania, bo wiem, że jest zdolny, radzi sobie z materiałem, jest przynajmniej w normie intelektualnej, nieprawidłowości. Co panią niepokoi? Bo może ja jeszcze za mało wiem. No dobra, co jeszcze? Co jeszcze jest takiego obecnie najbardziej dominującego w jego funkcjonowaniu?
Kochani rodzice, jeśli macie ochotę i potrzebę skonsultowania u nas swojego dziecka, a mieszkacie daleko, daleko od Poznania czy od Polski, to serdecznie zapraszamy na konsultację zdalną.